Professional record is perfect. 24 bouts, 24 wins, 12 wins coming by way of knockout.
Niepokonany na zawodowym ringu, 24 walki, 24 zwycięstwa, 12
Fighting out of North Bergen, New Jersey, by way of Krakow, Poland.
zwycięstw przed czasem. Znajduje się pod lupą braci Kliczko.
Ladies and gentlemen, introducing Mariusz the Viking Wach.
Mariusz Wach, świetne warunki fizyczne jak na wagę ciężką, wysoki, dysponujący mocnym uderzeniem, nokautującym ciosem Mariusz Wach. Zapytany o to, czego obawia się tak naprawdę Kevina McBride'a, powiedział, że tej pierwszej rundy, bowiem wraz z upływem czasu absolutnie szala zwycięstwa powinna przechylać się na jego korzyść. Kevin McBride z kolei pewny siebie, przegrał z Gołotą, przegrał z Adamkiem, zapowiadał, że tym razem otrze nosa polskim kibicom, pokaże tak naprawdę swą siłę. No, a teraz pytanie, czy zapowiada się ciekawy i widowiskowy pojedynek, czy będziemy świadkami bardziej zapasów ringu?
And here we go from the Mohegan Sun Arena, the main event of tonight's Classic Entertainment and Sports Fight Night Superweight.
Wydaje mi się, że Mariusz powinien narzucić tutaj swój styl walki. Widać, jest dobrze przygotowany, bardzo dobra sylwetka, jak na jego możliwości otłuszczony.
The 12-round heavyweight title fight for the WBC International title.
Widać, że ciężko pracował w Stanach Zjednoczonych. Zapewne będzie chciał potwierdzić tutaj swoją formę.
Kevin McBride in the white trunks, Mariusz Wach in the red trunks.
Zobaczymy za chwileczkę. Rozpoczął.
Vinny Paz, this is it.
Ładny lewy prosty.
This is it. A lot of power in the ring.
Powinien dystans, zdecydowanie lepsze warunki fizyczne Mariusza Wacha.
Big guy, big guy.
Powinien trzymać na dystans Kevina McBride'a, nie popuszczać go do siebie.
I was looking at Jimmy Burnfield next to Wach, and I was thinking of when I took a picture with Shaq O'Neal.
A więc tutaj trudno mówić o szybkości Kevina McBride'a, biorąc pod uwagę jego wagę.
I looked like Mini-Me. <laughs> Jimmy B was like Mini-Me next to the guy.
To jest jednak pięściarz, który potrafi silnie trafić, no ale przecież zdecydowanie nokautujący cios ma także Mariusz Wach.
Mariusz Wach standing at 6'7", weighing in at 246. McBride, 6'6", 294.
Mariusz powinien ustawić troszkę więcej spokoju, nie dać się wprowadzić w ten styl walki McBride'a, taki chaotyczny, bo widać, że on się w tym dobrze czuje, natomiast jeżeli Mariusz narzuci swój styl walki, powinien
And although 294 may be a very, obviously a very heavy weight for McBride, that's still a lot of power coming at you.
Oh, yeah.
go spokojnie wypunktować. Już od początku widać, że przewaga szybkości będzie po stronie Mariusza.
What I would do if I was Wach of Poland, I'd be going to the body of Kevin McBride.
Co do tego to nie ma wątpliwości.
I'm sure Kevin knows that that's going to be a target for whoever he's fighting.
Spokojnie rozpoczął Mariusz, skoncentrowany, głównie skupiony na obronie, żeby nie dać się właśnie zaskoczyć jakimś takim przypadkowym ciosem, chociażby takim krótkim
And again, McBride has lost
Ale to był cios
prawym.
4 fights. He does know he's up against a very tall task here against Wach.
sygnalizowany tak naprawdę z 3-miesięcznym wyprzedzeniem. Naprawdę wolno.
But when asked about it, he says, hey, I have 29 more knockouts than he has wins.
Zdecydowanie łatwy do uniknięcia przez Mariusza. Teraz chowa się za podwójną gardę, no wyprzedza.
Yep.
Jest szybszy, zdecydowanie szybszy Mariusz Wach, ale spokojnie, ładnie obchodzi swego rywala, próbuje z prawej, próbuje z lewej strony i ten lewy prosty.
McBride has what they call a puncher's chance.
Both fighters, former Olympians.
No i trzyma dystans. Jest wyższy, ma dłuższy zasięg ramion Mariusz Wach.
Obviously, McBride represented Ireland. Wach represented Poland.
Wydaje mi się, że jak Mariusz się rozluźni, to nabierze takiego
And their respective countries in their respective summer games.
That was a great right-hand counter by
luzu, tak jak teraz trafi mocnym prawym, teraz poprawił lewy, prawy na dół, kolejny prawy na dół.
I odczuł to wyraźnie Kevin McBride, zeszła mu nisko ta lewa ręka i myślę, no jest to jedna z dróg, którą może podążyć Mariusz Wach, a więc po którymś
right to the side. McBride's head. And you see, he hit him on the left side of his face, and his face is all red right now.
Benny FA, they use extra large undercut gloves.
tam ciosie na korpus natychmiast poprawić prawym sierpem, kiedy zejdzie ta lewa ręka na dół
They look tiny on
They look tiny.
Kevina McBride'a.
Wolny, bardzo wolny jest Kevin McBride.
First round of a scheduled 12 for this WBC International title fight.
Przypomnę, stawką tego pojedynku jest tytuł Międzynarodowego Mistrza Federacji WBC.
Victor is McBride's hometown, current hometown of Brockton, Mass.
Wyżej, wyżej prawa ręka Mariusz.
Is about an hour and a half away from here.
Tam przedostały się podwójny lewy McBride'a.
And there's more people here cheering for Wach than there is for McBride.
Ale widać wszystkie sygnalizowane ciosy w wykonaniu McBride'a, robi grymas na twarz, dopiero wtedy próbuje doskoczyć z jakimś ciosem.
Mad Polish following. Mad Polish following in Worcester, Mass.
Mariusz powinien jeszcze więcej luzu złapać. Właśnie taki podwójny lewy i mocny prawy, tak jak teraz.
Ach, teraz trafił nad lewą ręką.
Znakomicie.
Wach goes to a big overhand right.
Zachwiał się Kevin McBride.
So far,
Znakomicie. Nie powinien
Bardzo rozważnie.
neither guy has landed anything solid.
zostawiać po swoich akcjach, powinien swoje akcje odskoczyć, przepuścić ten chaotyczny, wolny atak McBride'a.
Nothing too bad, nothing too devastating.
To jest to bardzo dobrze. Swoje boksuje Mariusz Wach. Nie podnieca się, nie podpala się, nie idzie bezmyślnie do przodu, tylko spokojnie. Jest lewy, widzi lukę, uderza.
This fight might come down to if Kevin McBride gets tired and then Wach takes him out, you know, because of fatigue.
No i ruszył teraz Kevin McBride. Znany jest z tego, że fauluje, znany jest z tego, że gra nieczysto McBride. Zresztą podczas walki z Tomkiem Adamkiem teraz uderzył głową Mariusza Wacha.
Well, you see if he gets tired and tries to throw that big punch, if he leaves himself exposed as the first round ends.
Przyznał się do tego, że planował faulować Tomka.
Without a doubt, without a doubt.
Ale bardzo dobry jeszcze na koniec tej rundy mocny prawy prosty w wykonaniu Mariusza.
And we saw that earlier on the card.
Potrzeba więcej troszkę spokoju. Mariusz widzi walkę. Nie może dać się w taką przepychankę z McBride'em, bo to wyraźnie pasuje Irlandczykowi.
Mariusz Wach is the reigning WBC Baltic heavyweight champion.
Juan de Leon, trener Mariusza Wacha, ten pan w tym jasnym kaszkiecie.
He won that in February. The third round knockout over 23-3 Jonathan Hagler.
Wcześniej trenował Mariusz Wach z Michaelem Moorerem, był mistrzem świata w kategorii półciężkiej, ciężkiej, doskonale to przecież wszyscy wiedzą.
Again, Kevin McBride coming off a unanimous decision loss in April against Tomasz Adamek.
Juan de Leon przyznaje, że w końcu Polacy mają pięściarza, który będzie mistrzem świata wagi ciężkiej.
Adamek's another fighter who fought at the premier level, now at a heavyweight title. He's a big, hard puncher, and McBride went 12 rounds with him, so McBride certainly could go 12 rounds tonight if he had to.
Zresztą w wywiadzie opowiadał o tym, że absolutnie stać na to Mariusza Wacha, by sięgnąć po tytuł mistrzowski, by stawić czoła braciom Kliczko, to już zmęczony po pierwszej rundzie Kevin McBride.
McBride is a durable guy. Very durable.
Na pewno trudno się boksuje, z reguły boksuje z zawodnikami niższymi od siebie. Ma przewagę gabarytów, tutaj stanął naprzeciwko
Petronelli,
What a corner for McBride, huh?
większego od siebie Mariusza Wacha i na pewno to sprawia mu dodatkową trudność.
lot of community, a lot of knowledge.
No bo teraz tak naprawdę on musi skracać dystans, on powinien narzucać swoje tempo walki, być szybszym, starać się przejść przez tą długą lewą, tak jak teraz ładnie boksuje i odrzuca swego rywala na dystans Mariusz.
Round number 2 of a scheduled 12 for this WBC International title fight. McBride in the white, Mariusz Wach in the red. Thank you for making this title fight and the entire Fight Stream production a part of your Friday evening.
Schowany za podwójną gardą Mariusz Wach.
I'm Pat Sullivan, Vinny Paz sitting here broadcasting you this fight.
Zaczął dość późno boksować Mariusz, bowiem mając dopiero 18 lat, w tym czasie Andrzej Gołota był już mistrzem Polski seniorów w swoim
I keep say sitting here. We're both standing on our feet, so excited for this fight.
<laughs> I know.
pierwszym klubie w Wandzie Kraków.
We're like two little kids.
Tam rozpoczął swoją karierę bokserską Mariusz Wach, mając 21 lat.
<laughs> I'm just waiting for a big punch. That's what I'm waiting for. One big bomb.
Pierwszy raz wystąpił na Mistrzostwach Polski Seniorów, dotarł natychmiast do finału, do półfinału, natomiast przegrał tam z Mariuszem Zepszałką.
And we've actually been spoiled tonight with some big knockouts by Josh Harris, by Artur Szpilka, another Polish fighter.
Ostre lanie wówczas dostał Mariusz Wach, ale wykazał się ogromnym charakterem.
And this one is the one that we're really looking for a real big blow.
McBride idzie do przodu, chce tutaj pokazać, że łatwo nie odda walki, natomiast na razie spokojnie broni się Mariusz. Troszkę niepotrzebnie daje się zepchnąć w ten sposób, troszkę oddaje inicjatywę McBride'owi, powinien być bardziej taki agresywny.
Tell you, Vinny, it's only round number 2. McBride's jab seems to look like it's, I'm not going to say
Mariusz potrafi to robić,
Ma
slow, but
Slowing down.
spokojnie ten długi lewy prosty, którym kilka razy i teraz mocny prawy na korpus.
he's definitely not
Yeah, like I told you,
Ale zostaje w miejscu Mariusz.
ale na pewno zdaje sobie sprawę, że 112 rund.
what could happen here is Kevin McBride getting so fatigued that Wach is just going to land something big on him.
Chce rozłożyć siły na cały pojedynek.
still 294 pounds coming at you, 294 pounds coming at you.
Ściągnięty przez Pawła Skrzecza do Warszawskiej Gwardii Mariusz Wach. No tam rozwinął skrzydła, tam już nie miał później sobie w Polsce równych, dwukrotny mistrz Polski.
McBride has a lot of pride. He's not going to go out that easy.
Na Igrzyska Olimpijskie do Aten niestety nie pojechał. Znaczy pojechał jako rezerwowy tak naprawdę.
Former saying from back in the Tyson days, you can run, but you can't hide from Kevin McBride.
Wszyscy, którzy się zakwalifikowali, przyjechali, nie miał okazji powalczyć Mariusz Wach. No a była wielka szansa na to, by wywalczyć
Is that what he used to say?
That was his old saying as his poor camera guy is hanging on for dear life as McBride and Wach throw bombs right in front of him.
olimpijski medal. Po igrzyskach przeszedł na zawodowstwo, trafił pod skrzydło Andrzeja Gmitruka. No i tak rozwija się w tej chwili kariera Mariusza Wacha.
That's a good one. I like that saying.
Teraz mieszka i trenuje w Stanach Zjednoczonych.
It's worth noting that Wach's new trainer is Carlos De Leon, a former four-time cruiserweight world champion.
Global Boxing Promotions Mariusza Kołodzieja, trener Juan de Leon. No i oglądamy Mariusza w walce o tytuł międzynarodowego mistrza Federacji WBC.
Wach looks to take the pace here. McBride certainly feeling the effects
No,
Musi uważać, niepotrzebnie troszkę oddał inicjatywę McBride'owi.
here.
Idzie McBride tak bez sensu do przodu, powinien to wykorzystać, wyprzedzić lewym, skontrować prawym.
Here's McBride yelling throws that jab, long jab.
Gdy tylko Mariusz przejmuje inicjatywę, wygląda to dużo lepiej, wtedy McBride jest bezradny.
Wach has been able to use his speed to get out of the way of McBride's jab.
ale McBride już jest zmęczony, już ciężko oddycha, łapie powietrze, to dopiero druga runda, końcówka drugiej rundy, a tymczasem Mariusz spokojnie, spokojnie, lewy prosty i prawy.
Well, right now, McBride's not having too much success. But that's all he needs to do is
Prawy na prawy.
Idzie do przodu.
one punch in there.
And it looks like he almost hit it, but he landed it pretty cleanly on Wach.
Strasznie wiele siły wkłada w te ciosy Kevin McBride, ostatnie 20 sekund, przyciska Mariusza do lin, Irlandczyk.
Wach was able to battle back again, and here we go. Waiting for close here by the heavyweight. 15 seconds to go.
No, dwóch naprawdę ciężkich pięściarzy się spotkało.
Whoa, Danny Schiavone almost got caught with a shot there.
He's got to be careful, Vinny.
He's got to watch out. He's a little guy. <laughs>
Ładny, piękny cios na korpus pod lewą rękę, przestrzelony.
Wach going to the body. He's got to be careful. He goes to the body.
Wolne są te ciosy Kevina McBride'a.
He's going to get himself hurt McBride overhand right.
Koniec drugiej rundy.